Następnego gołąbka, którego przeznaczyłem na aukcji, jest to samiczka. Co prawda już jest wieczór, są pokarmione te gołąbki, to już pełne mają wola, to już tak ciężko, ale plecy, to wszystko to leżą to idealnie. Też już proszę, wszystko, skrzydełka popierzone, wszystko tu eleganckie. Jest to gołąb o numerze 4427 z 2024 roku. Jest to w pięknej barwie, taka mocniejsza samiczka, można powiedzieć. U góry jest to mocny inbred tej linia tą olimpijska. Tam znajdziemy 8300 w rodowodach, 5330 to jest siostra tej olimpijki w kategorii A znowu, a 8300 pierwszy as polski roczny. I na dole mamy siostrę Golden Lady 2201. Także super, super gołąbek. Ta krew się sprawdziła. To są hurikany, szelensy, dochmeny i już. Hurikan już niejednego olimpijczyka dał w Polsce, także to są super gołąbki, nie? Także zapraszam. Gołąb 4427.